Wdzięczność Suzany Muto, wydawnictwo S P. O tej książce mówiłam już ze dwa czy trzy razy, ale to jest książka, do której się wraca co jakiś czas. Dzisiaj może być taki troszkę pogłos, dlatego że znowu złapał mnie deszcz. Na szczęście trafiłam taką altankę nad naszym zalewem, w której mogłam się schronić. Tutaj jest też stół, więc wyjątkowo mogę usiąść i jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Wrócimy jednak do książki. Kiedy wydawnictwo zaproponowało mi współpracę recenzencką i przeglądałam książki wydawcy, czułam wewnętrznie, że, że to nie tylko opowieści z wiary, że znajdę tam też coś cennego. Kiedy trafiłam na tą okładkę, na wspomnienie tej chwili jeszcze, jeszcze dzisiaj takie wielkie wzruszenie mnie ogarnia, bo ja wiedziałam, że to jest książka dla mnie. Wracam do niej co jakiś czas. To nie jest książka, którą się przeczyta, odkłada na półkę. Dla mnie jest takim, takim smakowaniem, takim wyciąganiem ręki, aby skosztować kolejnego kawałeczka. Zabrałam ją dzisiaj ze sobą na spacer. Rano na Alei Marzeń i Słów pojawił się cytat z książki Darii Jakubowskiej, przepraszam, Darii Kaszubowskiej, Serce na Kaszubach, o tym, że jeżeli Pan Bóg plącze nasze życiowe ścieżki, to znaczy, że to jest dla naszego dobra i zawsze z tego wyprowadzi dobro. I wdzięczność, ta książka jakoś tak, tak sama mnie zawołała i zaprosiła na wspólny spacer. I tak szłam sobie dzisiaj sama. Chciałam pobyć sama. Gdzieś tak czułam wewnętrznie i kiedy szłam inną drogą do miejsca, które w sposób niesamowicie na mnie działa mocny, w kierunku dawnego Lebensborn, po książce Ewy Formeli Pamięć dla Heleny, to miejsce woła mnie z jakąś taką niesamowitą siłą. I szłam inną drogą, inną aleją niż zwykle. I była taka niesamowita cisza.
Tylko ptaki było słychać. Ich świergot, śpiew, kłótnie. Gdzieś tam w zaroślach się tarmosiły, biegały. I tak można się było zapatrzeć na tą budzącą się do życia przyrodę. I pomimo, że dzisiaj nie świeci słońce, jest troszkę chłodno, to jednak ta przyroda budzi się, wychodzi z tego zimowego snu. Pojawiają się pączki i to jest takie tak niesamowite uczucie, że choćby świat zwariował, że choćby wielcy tego świata chcieli to wszystko niszczyć, to przyroda rządzi się swoimi prawami. Nad przyrodą jest Pan Bóg, jak i nad każdym z nas. I to jest taka wdzięczność. Po zimie, po zimowym odpoczynku następuje wiosna. Te soki roślinne szybciej zaczynają krążyć w roślinach, w drzewach. Roślinki przebijają się przez tą ziemię i wychodzą na słońce. I tak szłam i byłam tak bardzo wdzięczna za to wszystko. Za to, że, że słyszałam różne ptaki. Każdy inaczej się odzywał. Gdzieś tam pan doktor drzew stukał swoim dziobem. Tu dzięcioł, tam sroka, tam kos, tam jeszcze inny ptak. I tak szłam i otworzyłam sobie tą książkę w pewnym miejscu. Zaczęłam czytać, szłam bardzo powoli. Droga jest prosta, więc mogłam się też skupić na czytaniu. I z tym się chciałabym podzielić. Każda z nas jest mamą, żoną, a może jesteśmy córką i pamiętamy swoje mamy, może one jeszcze są, są na tym świecie i możemy coś dla nich zrobić. Dorosła już kobieta pisze o swojej mamie, która nie mogła w życiu realizować swoich planów oraz swoich marzeń. Rodzice zadecydowali inaczej. I całe życie później oddała swojej rodzinie, mężowi, dzieciom. Ale miała marzenie, Jednak na to marzenie nigdy nie miała czasu. I kiedy skończyła sześćdziesiąt pięć lat, jej córka postanowiła spełnić jej marzenie. Poszła do sklepu z materiałami malarskimi i powiedziała do pana sprzedającego, aby do kartonu wsadził wszystkie rzeczy, materiały potrzebne dla początkującego malarza. Farby, sztalugi, płótna, pędzle. I kiedy ta kobieta wróciła do domu i to wszystko postawiła przed mamą, to jak pisze, po raz pierwszy w życiu swoją mamę zobaczyła taką, a nie inną. A raptem z tej sześćdziesięciopięć, raptem ta sześćdziesięciopięcioletnia kobieta przemieniła się w młodą dziewczynę. Zabrała te wszystkie materiały, nie spała całą noc. W piwnicy malowała do rana swoje obrazy. Przez całe życie, nie pamiętam ile ich namalowała, ale, ale była szczęśliwa i spełniała swoje marzenia. Ja co jakiś czas przyciszę głos, bo ja widzę, że gdzieby nie pójść, to i tak zawsze pojawią się spacerowicze. Ale do czego zmierzam? Nie odkładajmy marzeń. Nie odkładajmy. Ta mama za jakiś czas zachorowała i, pod, i swoje pędzle przekazała córce. Zmarła, ale jej obrazy zostały w rodzinie, brały udział w różnych wystawach. I taka moja prośba, kochani, bądźcie wdzięczni za tych, których macie obok siebie. Jeżeli oni sami nie spełniają swoich marzeń, pomóżcie im je spełnić. Pomóżcie im być wdzięcznymi za to, że wy jesteście, za to, że, że wyciągacie rękę, aby spełnić ich marzenia. Jestem wdzięczna za to moje miejsce na ziemi. Przed chwilą mój mąż do mnie zadzwonił, czy nie chcę pojechać nad morze. Nie. A może do moich dąbek, w których tak lubię przebywać? Nie. A może tutaj? Nie.
Dzisiaj chcę być tutaj. Jestem tak ogromnie wdzięczna za moje miejsce na ziemi. Widziałam już tyle pięknych miejsc w naszym kraju. Tyle mnie zachwyciło. Do tylu lubię powracać, jednak, jednak to tutaj, w tej małej kotlince schowanej między wzgórzami, wśród drzew, wśród jezior, jest moje miejsce na ziemi. To tutaj odkrywam to, co najpiękniejsze. To tutaj każdego dnia jestem wdzięczna za wszystko i zachęcam Ciebie, abyś odkrył swoje miejsce na ziemi. Abyś odkrył, że tu, gdzie jesteś, tu, gdzie żyjesz, to jest najlepsze miejsce dla Ciebie. Abyś był wdzięczny za każdy swój dzień. Abyś był wdzięczny za te codzienne widoki. Abyś uczył się wdzięczności każdego dnia. A może i Ty kupisz wdzięczność Susan Muto. Może i Ciebie ta książeczka poprowadzi do jeszcze większej wdzięczności. Zachęcam. Sięgnij po wdzięczność Susan Muto, wydawnictwo S P. Dużo dobra.